Cześć mordy, z tej strony Kaluch, witam was w specjalnym dzisiejszym dniu. Bożonarodzeniowy odcineczek, bożonarodzeniowe stanty z dziewczynami. Jest dzisiaj ze mną Wiki oraz Maddie.
Hej!
I moi drodzy, dzisiaj za każdego wykonanego stanta dziewczyny otrzymują 800 zł, ale z racji tego, że mamy tak szczególny dzień, stwierdziliśmy i dziewczyny stwierdziły, za co szacun, że przekazujemy tę kasę na cele charytatywne.
Hej!
Moi drodzy, to jest, tak jak mówię, odcinek specjalny. Stanty są dostosowane, aczkolwiek musicie dziewczyny się trochę postarać, nie? Bo wiecie, łatwo nie będzie zdobyć te...
Pewnie najprostsze nie są, ale mam nadzieję, że są takie do zrobienia, żebyśmy
Że damy sobie
Tak.
zebrały jak najwięcej.
tak, damy sobie radę.
Ja właśnie dzisiaj wam kibicuję, zazwyczaj, wiecie, jest na odwrót, że jednak <laughs> modlę się, żebyście nie zdobyły, a dzisiaj no jak najbardziej, że tak powiem, trzymam kciuki, żeby ta kwota była jak największa.
Tak.
No i generalnie widzicie już nasz ekran, Mikołaj już czeka na to, żeby robić stanciory. Dziewczyny, ile łap w górę, żebyśmy kolejny odcinek zrobili? Ostatnio było ponad 70 tysięcy łap, ile dzisiaj?
Madzia?
73 628 wymyśliłam to sobie przed chwilą w głowie.
Jezu, ale to jest duża liczba, no dobra, no dobra. Mamy nadzieję, że dziewczyny dadzą radę dzisiaj.
Musi być.
Umiejętności stanterskie już poprawione na dobry poziom, więc...
Ćwiczyłyśmy przez te pół roku.
Zaczynamy.
Moi drodzy, przenieśliśmy się na stanta numer 1. Jesteśmy w ogóle w North Yankton. Wy dziewczyny wiecie, co to jest North Yankton?
Brzmi jak jakieś super zimowe miasto.
To jest miasto z GTA z prologu, dokładnie.
No, tak.
Piękna atmosferka, stwierdziliśmy, że tutaj poskaczemy, a tu jest naprawdę dużo spotów. I tak, wasz Mikołaj musi wystartować z tego miejsca, musicie ruszyć, prawda, bumpnąć się tak, o, żeby wskoczyć na dach, tak jak zrobiłem to teraz, nie? Polecam się przesunąć do tyłu na dach, nie, żebyście...
Czy mogę zadać pytanie?
No.
Czy śnieg jest śliski?
Śnieg jest trochę śliski, no <laughs> tak jak w realu.
Okej.
No tak
Okej.
GTA prawdziwe życie i patrzcie, stąd teraz ruszacie, podnosicie motocykl, chociaż nie musicie, bo raczej dach powinien was wybampować.
wygląda, nie wiem, dziwnie. Was podnieść.
Jakiś płaski dach tu jest w ogóle.
Ta, i z tego płaskiego dachu, dziewczyny, bardzo prosta sprawa. Na tą stodołę, która jest tu obok, możecie se skoczyć cyk, a możecie też po prostu, o, ja zrobiłem to za pierwszym razem, jestem na dachu i tutaj czeka 800 zł na cele charytatywne, więc
Piękne.
Dobrze, let's get it.
kto zaczyna w takim razie?
Mogę ja zacząć.
Wiktoria.
Wiktorka, tylko nie hamuj, hamuj dzisiaj, Wika,
Hamuj,
No hamuj,
pamiętaj.
hamuj.
hamuj.
O nie, zaczną gadać jeszcze,
<laughs>
Hamuj, hamuj.
będzie przywał. Proszę bardzo.
Dobra, jazda. Teraz do góry?
Tak, 3 próby.
Upsi, zapomnieliśmy o tych próbach, że jest ich mało.
To był test.
Na święta 4 próby.
Na święta.
Dobra, to by na święta 4 próby. O! <laughs> Co ty zrobiłaś?
No prawie. I w zaspę, w zaspę.
Ej!
Nie, no kurde, druga próba Wiki zmarnowana, no.
What was that? Nie, nie, to nie będzie takie proste, już widzę.
No.
Bum, bum, bum.
O, hamuj!
Amuj, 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 amuj. No i co teraz?
<laughs> Musisz wyskoczyć troszkę do tyłu.
Weź do tyłu i skręć tam, tu jest taki dzyngel.
Ja wiem.
Na tego dzyngla albo po prostu podnieść motocykl do
Czekaj.
Znaczy...
góry.
Moment, moment, bo ja muszę... O, do góry.
Chyba tutaj od boku, tak jak ci Madzia mówi, z lewej strony, tutaj, o, tu.
Tutaj na ten dzyngel.
Ale to nie jest takie proste, bo ja...
Ja wiem, ale musisz sobie wycelować. Po prostu sobie wycofaj motocyklem, cofnij sobie.
Nie w tę stronę.
<laughs>
Dawaj! Dawaj!
Jedź, Mikołaju.
Dół i gaz.
Ja wiem. I know, I know.
O! Jo.
Ja
No i co teraz? Gdzie mam teraz
W
na drugim, na
jechać?
prawo, w prawo, w prawo.
tamten, tam z tyłu.
No właśnie ja nie widzę.
Tutaj, tutaj, tu. O, o, o.
Tu?
Tak, do przodu musisz się rozpędzić.
Hamuj, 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 hamuj.
Nie tak szybko.
Do góry, Wiki, teraz.
Hamuj, hamuj, hamuj.
O.
Musisz się obrócić, nie? I teraz do tyłu troszeczkę, albo do tyłu.
O, do tyłu.
O, jak to zrobiła?
A co, i co teraz?
No i teraz do przodu i też do góry po prostu podnieś lewą gałkę.
I to na tamten.
I do przodu, no i lewa. I hamuj,
I
Tak, i hamuj.
hamuj, hamuj.
hamuj, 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 hamuj.
Super, dobra. Moi
Super.
I teraz w prawo.
drodzy, Wika jest naprawdę już daleko. Tak, tak, teraz prawo, kamerę ci.
Ja nie dam rady tak.
O, i tutaj na tę zaspę, tylko rozpędź się lepiej.
I rozpędź się jak najszybciej, jak najlepiej. I tam na zaspie wyląduj na górze, wyląduj najlepiej na samej górze.
Żebym nie spadła znów tutaj.
No.
Dobra, kamera, proszę.
No i też podnieś, pamiętaj, żeby podnieść koło, uwaga.
Trzymam kciuki.
Do góry!
Nie!
Nie!
O mój Boże! O mój Boże! Czy to była trzecia próba? Została ci ostatnia.
Ja cię szpipcę.
Czy to jest moja ostatnia próba?
No.
<laughs> Madzia, bierz to.
<laughs> Oj, Wiki.
Przepraszam, ja chciałam, próbowałam.
O, no nic nie szkodzi. Jeszcze będą dwa dzisiaj stunty, może któryś się uda.
Powodzenia, Madzia.
Trzymam. <laughs> O, dzięki.
<laughs> No nie jest to takie zbyt proste, ale zobaczymy, jak pójdzie Maddie. Moi drodzy, teraz Maddie.
Nie pójdzie.
<laughs>
<laughs>
Moi drodzy, teraz Madzia.
Maddie próbuje zdobyć 800 zł.
Karuzela śmiechu.
Maddie pierwsza...
Madzia!
Jak to się stało?
Jest! Teraz proszę teleportować mi tu motor.
<laughs>
<laughs>
A jakby...
Jak ty przeleciałeś?
Wow, wow! Ej, bo ja chciałam jeszcze wyjść tam, bo
<laughs> Mikołaj jest za gruby, żeby on, kurde, chyba wyjeżdżał.
zrobiłabym to bez motoru.
Nie no, znowu, moi drodzy, że tak powiem, biorę Madzie na starta, bez cięcia. Maddie, ruszasz drugą próbę, proszę bardzo. Czy to się uda? Czy... Madzia robi to samo, dziewczyny zapomniała, jak się gra w GTA.
Madzia, robisz to samo, co? Wiesz dlaczego? Bo my jak dajemy do góry, to wtedy nam się skręca.
Nie, trzeba... Tak, tak.
No i pamiętaj, żeby podnieść koło. Koło podnieś!
Trochę za...
Madzia!
Koło podnieś!
Ale troszeczkę za późno, bo ja podniosłam.
Wreszcie Madzia wzięła do serca wskazówki od razu tutaj.
Ja hamuj, hamuj, hamuj! O, do 3 razy sztuka, czy do 4. To jest czwarta próba twoja.
Ta, to powiem wam szczerze, że to jest najcięższy fragment. Teraz mam wrażenie, że już wychodzi trochę lepiej. Do tyłu, do...
Ej, powiecie mi, czy mi się do tyłu daje, bo on wyciąga...
No tym.
Nie, no ja nie wierzę w dziewczyny, ja tu je uczę tyle odcinków, żeby do...
Bo on wyciąga ten!
<laughs> Co ty robisz, Mikołaj? Czemu wyciąga gnata?
Ale on wyciąga broń. On jak się cofa.
Jak się cofa.
Mikołaj z bronią to jest źle.
Dobra, dobra, weź
No.
To jest źle.
mi tym nie ruszaj.
<laughs> No i podnieś koło. Dobrze.
Mikołaj jedzie przynieść prezenty.
Dobrze. Teraz ostatnia
Dobra, nie gadać, ja to już skończyłam prawie.
próba. No, Wika też tak mówiła. Zaspa na dachu tej stodoły jeszcze cię może zatrzymać. Dawaj. Nie od razu może.
Hamuj, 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 hamuj.
Wyjeżdżaj!
Dam radę.
No dobra, ale teraz wyjedź.
Teraz wyjedź. Yeah!
Moi drodzy, brawo. Udało się, pierwszy stunt wykonany. 800 zł przekazujemy. Wszystko zobaczycie pod koniec odcinka, natomiast teraz lecimy na stancika numer 2. Moi drodzy, po obejrzeniu stuntów zapraszamy was na kanał Wiki, ponieważ tam wlatuje dosyć ciekawy film, który chcemy dodawać zawsze w Boże Narodzenie.
Co roku.
Tak.
Zawsze to się okaże dokąd, ale ja opowiem o nim.
Tak, co znaczy, co się okaże dokąd, no powiedz.
<laughs> Dopóki będziemy nagrywać na YouTubie w ten sposób.
O.
Będzie to film, w którym będziemy odpowiadać na pytania na temat dnia obecnego, tego co się dzieje w tej chwili, na temat Wigilii, na temat naszego związku i innych takich rzeczy. To będzie taki sentymentalny film, będziemy go nagrywać co roku i robić update z tego, co u nas się dzieje i jak wygląda nasze życie, więc myślę, że będzie ciekawe.
Dokładnie, dlatego zapraszamy po obejrzeniu na kanał Wiki. Maddie, wpadniesz na film?
Tak.
Cieszymy się. A teraz skaczemy. Dziewczyny moje drogie, widzicie stodołę? Już chyba widziałyście stodołę.
Kocham stodoły po prostu na tych stantach.
Stodoły w North Yankton jest piękna, nie? Stodoły w North Yankton są piękne. Co ja gadam w ogóle?
Ja mam pytanie.
Nie pytaj, tylko oglądaj. Robisz coś takiego.
Ja mam pytanie, czemu się tu dach nie zawalił, jak tyle śniegu jest na górze?
O, i widzicie, co przed chwilą zrobiłem? Wyskoczyłem se na dach stodoły i to tak na chillku.
I to jest koniec?
I to jest koniec, wystarczy dobrze się odbić.
Z palcem w nosie, jakby to powiedzieć.
Nie wiem, czy widzieliście, gdzie się odbiłem. Ja wam nie powiem już więcej.
Tak, tutaj o ten dżingiel.
Nie, już wiem.
Tak, od Jingle Bellsa tutaj musi się odbić, nie?
No i już, prosta sprawa. Ja się nawet od tego kopki mogę się.
Od tej kopki. Ja zaczynam.
Proszę, nie, dobra, czekaj,
No dobra.
Dobra, cwaniarze dawaj.
cwaniara. Cwaniara.
Dobrze? Dobrze, dziękujemy bardzo.
Dobrze, jeśli będzie trzeba, zrobisz to, co będziesz trzeba. Będzie trzeba, zobaczymy, czy...
Jas, pieniążki.
No co mogę zrobić, no? <laughs> Nie sądziłem, ej.
Ej, mi się wydaje, że mi to ta czapka Mikołaja pomaga dzisiaj.
No, a jak tego nie przejadę, to znaczy, że to czapka Mikołaja.
<laughs> To ubierzesz sobie ją. Albo elfiacką zakładaj. O, matching.
O, patrzcie, jak założyłam.
O.
Okej, to są czapki mocy. Jak się teraz uda, to znaczy, że czapka musi zostać ze mną do końca.
Dawaj, to dawaj w takim razie.
Czapka mocy.
Wika, moi drodzy, przy próbie numer 1, pamiętaj, żeby podnieść motocykl, ja już więcej nic nie powiem, Wika! <laughs> Jak on frunął.
Ej, nie! Ja mam coś zepsutego.
Ale nie, no masz jeszcze dwie próby, spokojnie.
Wika przekazuje ci moc.
<laughs> Moc Stantera.
Moc Tantera z mojej czapki. Au, au.
<laughs> Dobra, dziewczyny. Dziewczyny, moi drodzy, mają niezły mood.
Teraz się uda!
Patrz, Wika już jedzie.
Ja ją tu trzymam.
<laughs>
<laughs> To już nie wiem sobie, jak ci pomóc.
Spaliłaś motor, jak ty to zrobiłeś?
Uciekajmy!
<laughs>
Ciekawe.
Lecimy, kochani.
Teraz się uda. Trzymaj wyżej.
Dawaj, trzymaj, no ale ty skacz i pamiętaj, żeby podnieść motocykl.
Lecimy. Podnoś już teraz, teraz!
Moi drodzy, trzymam kciuki.
Pali się!
Hamuj!
Wow!
Wyjdź na górę!
Nie, jak wsiądziesz i wyjedziesz, to zaliczam.
Jak się wsiadało? Gdzie jest E?
<laughs> Y-iem żółtym.
E się wsiadało na klawiaturze. Ja jestem słaba.
Ja prawie wyłączyłam komputer. Kaluch jest prawdziwym standardem, dlatego teraz on trzyma za kulkę.
Trzymam za pompona. Puść, puść, puść,
No właśnie, to jest pompon.
No wyżej.
patrzcie, od razu wyjedź trochę wyżej. Jest.
Brawo, przybij pompon!
A.
Przybij pompon. Ja nie mam pompona, więc co no, łączę się z wami. Moi drodzy, piękny wynik, naprawdę już nam się zrobił z tego piękny wynik. No i co? Przechodzimy do ostatniego stanta z saniami Mikołaja. To jest specjalny stancior.
To ja zostaję w tej czapce.
Ta, musicie zostać, musicie zostać.
Ja już się nie mogę doczekać.
Dziewczyny, ostatni stan będzie z saniami Mikołaja. Jak widzicie, będziecie musiały przelecieć pod tymi dwoma mostami tutaj. Siup, siup, prawda? I odlecieć do...
W dal.
Tak, odlecieć siną dal. Jesteśmy z saniami Mikołaja. Ja wam pokażę, moi drodzy, jak to powinno wyglądać. Dziewczyny powinny zrobić coś takiego, że se lecą, lecą.
Jak ty to robisz tak dobrze?
Cyk pod mostem numer 1 i cyk pod mostem.
Jak to szybko za...
Jak się wbiły?
<laughs> Nie udało mi się, ale coś takiego.
Czemu to tak szybko jest?
Nie wiem, <laughs> patrzcie, jak to wygląda.
Ja nie... <laughs> One mnie śmieszą mnie, że mają takie proste nogi.
<laughs> Trzy próby Wiki, moi drodzy.
<laughs>
Wika ruszyła w tym momencie, zobaczymy.
Proszę jechać ładnie.
Patrz, tu spokój.
O kurde, patrzcie, jak chillerka, zobacz.
Nie, ja nie
O kurde.
Chillera.
przyspieszam teraz.
O ty cwaniaro.
Ale gdzie tu jest teraz w lewo?
W lewo, w lewo, na maksa.
No chyba was...
No musisz.
Dawaj, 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 dawaj.
Do góry.
Dawaj, dobrze, dobrze, dobrze!
Co jest, nie zahaczyła i
Patrzcie, jeszcze zrobię stanta w powietrzu.
Brawo!
poleciała tymi saniami, co jest?
Jeszcze zrobię stanta w powietrzu.
Jeszcze wyląduję, patrzcie.
O kurde, nasza kwota rośnie, coś pięknego, moi drodzy.
Ja.
Gratulacje,
Nie.
Kleją mi się ręce, odpada, wybacz.
Wiki, w takim razie kolejne 800 wlatuje.
Już jest 3200.
Czyli jeśli ja dam radę, to będzie równe 4000.
4.
4 koła, moi drodzy.
Ja cię, dobra. No to
To jest naprawdę pokaźna sumka.
Dasz radę, tylko musisz powolutku.
proszę trzymać kciuki.
Trzymamy, trzymamy.
Czy tylko muszę dać...
Tak, tak, tylko dajesz gazu, no.
O, do góry. Uuu.
Uwaga.
Chillera, Madzia, chillera.
Chillera. Pamiętaj, że dotkniesz ziemi i jest koniec. Czy ty dotknęłaś przed chwilą ziemi?
Chyba nie. Teraz to jest w lewo, w lewo na maksa.
I Maddie, moi drodzy, nie!
Ło, nie! Tak było już.
Nie wyleciała. O mój Boże.
No bo ja muszę tu polecieć do góry jeszcze, nie?
Mhm, tak jak Wika, dobra, to pff.
A my jedziemy dalej.
Próba druga. Dobra.
Próba numer 2.
Próba druga, zobaczymy.
Przepraszam, że nie będę się odzywać.
Nie możesz w lewo.
Ta, skupiaj się, skupiaj się. O, Madzia, coś tu, trajektoria zawodzi.
Ty nie mów tego słowa okropnego!
<laughs> Trajektoria.
Ja jeszcze zrobię back.
Madzia!
O nie, Maddie, ostatnia próba ci została.
Dobra, nie.
To jest ostatnia szansa.
Szansa na sukces, Maddie. Ostatnia twoja szansa na sukces. Obok kosmity, cyk.
Ło!
Przelatywanko będzie!
Ej, ale ja nie wiem, jak to jest, że to tak szybko leci.
Nie!
Kurde, Madzi dobrze szło, moi drodzy, skacząc, prawda, pierwszy stunt zaliczyła perfekcyjnie, drugi też, więc no całkiem nieźle, natomiast tutaj, no nie pykło, coś nie pykło, ale moi drodzy, zobaczcie, jaką mamy kwotę, 3200 zł leci na cele charytatywne, za moment zobaczycie mnie robiącego przelewiks, a wam, dziewczyny, bardzo serdecznie dziękuję za dzisiaj.
To nic. Dziękujemy również.
Pięknie, pięknie, że tyle udało wam się skoczyć, 70 tysięcy coś łap w górę było, żebyś...
Dziękujemy. 73 628, jeśli dobrze pamiętam.
Tyle łap w górę, żeby był kolejny odcinek. Wpadajcie na kanał Wiki, na kanał Maddie, na Instagramy dziewczyn.
I Madzi również.
Tak.
I co? Wesołych świąt, moi drodzy. Do następnego.
Miłego. Po obejrzeniu tego odcinka spędźcie czas z rodzinką.
Tak.
Tak jest.
I mojego.
Pa.
<laughs>
A, naszego. Pa.
Pa.
Dziś jest Wigilia, już za moment zasiądę razem z rodzinką do wigilijnego stołu, ale teraz, moi drodzy, chciałbym przekazać po uzgodnieniu z dziewczynami pieniądze na Fundację Na Ratunek Dzieciom z Chorobą Nowotworową. Fundacja wspiera podopiecznych właśnie, którzy borykają się z bardzo ciężkimi chorobami, dlatego też przekazujemy naszą, moi drodzy, dzisiejszą zdobycz odcinkową, czyli 3200 od Team Kaluch podpisem Wesołych Świąt. Ok, wszystko się zgadza. Ja teraz przeklikuję to, co trzeba, jeszcze adres e-mail. No i poszło. Ha, dziękujemy Ci za okazane wsparcie. Link do fundacji pozostawiam Wam w opisie, możecie sami dorzucić swoją cegiełkę i życzę Wam wszystkich udanych świąt i do zobaczenia już jutro na kanale w kolejnym materiale. Trzymajcie się.